Witamy w kolejnej recenzji figurek.
Ja jestem Waxer
A ja Dena.
i zapraszamy do oglądania.
E, dobra, już.
No. E, dzisiejszymi figurkami będą
No mów.
klony i droidy, czyli pół na pół, ale, ale wszystkie figurki są z Wojen Klonów. Pierwszym naszym zestawem jest dwupak Tyre Iris z odcinka Ambush pierwszego sezonu.
E, bardziej pod kamerę. Pierwszy odcinek pierwszego sezonu.
Pierwszy odcinek pierwszego sezonu. Yy, Reese wyposażony jest w blaster D C piętnaście, karabin blasterowy D C piętnaście.
Karabin blaster.
Zauważcie, jest wykonany tak samo jak blaster komandora Gunnera z pierwszej recenzji.
No. Ale ten jest trochę dłuższy.
Jest trochę dłuższy i kolor jest inny.
Bardziej jasny.
Yy, hełm z wizorem.
Jak w odcinku.
No. Czerwony.
Mhm. Podnieś jeszcze wizor. No. Ale tak bez wizora trochę mi tak dziwnie wygląda.
Tak. Tyre jednak to Tyre. Miał, miał ten swój wizorek cały czas magnetyczny.
I z tą swoją nóżką.
No. Kulo, kulo, kulejący. I jeszcze w wyposażeniu ma D C siedemnaście.
<laughs> Dwie.
Pistolet. Dwie. Tu drugą. I kabury. Yy, naramiennik.
Nie ma co w sumie o nim dużo.
Ruchomy w ramionach, łokciach i dłoniach. Z drugiej strony też tak samo. W biodrach, kolanach i kostkach.
Kostkach.
Mm.
Swoje te oznaczenia czerwone.
Tak. Tu ma znak.
Policji Republikańskiej.
No. I jego żołnierz
Ris.
Reese, wyposażony już w o wiele więcej. Bazukę. Mogę strzelić w droida?
Możesz. Nie trafiłeś.
Nie trafiłem. No. Bazuka też ciekawie wykonana, tak jak w odcinku.
E, inna.
No, trochę grubsza.
No i inna.
Nie no, w sumie ta sama, ale grubsza.
Grubsza, większa, dłuższa.
No. Bo oni mieli taką cieniutką rurę, że, że prawie że.
No tak, ale oni to tak zrobili, żeby się rakietka zmieściła.
No właśnie.
Sprężyna i guziczek. Guziczek.
Dobra. Rist ma również zdejmowany hełm.
Mm. Normalny taki. Z małymi oznaczeniami.
Jego blaster.
No, dalej. I przejść do najciekawszej rzeczy w nim.
Plecak.
No.
Zdejmowany.
W ilu figurkach jest plecak? Chyba tylko w nim.
Nie, jeszcze w Ahsoce jest.
A, w Ahsoce, no fakt.
Otwierany materiał tutaj. Tak to jest gumowy.
Guziczek.
Tak, żeby zapiąć tu. Tu szelki. Ruchomy w tak samych miejscach jak tajer. Także no nie ma nic.
Mniej jest tych oznaczeń, bo już nie jest porucznikiem.
No nie, bo już nie jest porucznikiem. Właśnie zapomniałem dodać, że to jest porucznikiem. Pote- teraz przechodzimy do pojedynczej figurki droida bojowego.
Pokażę od razu kartę.
Pokaż kartę.
Yy, akurat teraz się złożyło, że zdjęcie jest z tego akurat odcinka.
Ambush.
Mhm.
E, droid wyposażony jest w bazukę.
Charakterystyczne dla niego.
A teraz będę strzelał w klona. No fire! E, to.
No i ciężko się z nich strzela bez guziczka. No, dwa, dwa uchwyty. I wyglądają, jakby miały dwa spusty, ale mają tylko tutaj jeden. Nie, nawet spustu nie mają. No patrz, nie mają.
Wiem.
<laughs> Trochę głupie, ale dobra.
I blaster droidów.
S- posrebrzony.
Potrzebno taki ciekawy.
Nie wszystkie figurki mają posrebrzone te.
Od razu powiem, że posiada kolega figurkę, którą figurka, która też tak ma, jest to Clone Trooper, najzwyklejszy.
Ale Rex jeszcze ma taki zwyczajny.
Nie ma posrebrzanego.
Rex ma D C siedemnaście posrebrzone.
A, tak, tak, tak. No i ma zdejmowany plecak z antenką.
Mhm.
Głowa ruchoma trzysta. <laughs> Przepraszam. trzysta sześćdziesiąt i od...
Widać już, że odczepiada.
Bądź de... De... Odrez... O, rezu...
Dobra, zostaw.
Dobra. Ruchomy w ramionach, łokciach, już dłoniach, nie?
Ale dobrze się blastery trzymają.
W biodrach.
A w nogach już nie.
Już nic w nogach inaczej.
Myślę, że on by się składał po prostu, gdyby był w nogach.
I... I w ciele.
W tułowiu trzysta sześćdziesiąt. Przejdźmy do masywniejszego droida. Pokaż kartę.
Super Battle Droida.
Statystyki, nazwa.
Yy, zdjęcie jest z odcinka
Na Rajlow.
przedostatniego pierwszego sezonu. Bo ostatni to jest ten.
Droid wyposażony jest w rakietnice ręczne.
Odczepiane.
Odczepione. Teraz trafię, teraz trafię. Widzisz?
Trafiłeś? Ja widziałem, że w ścianę. W ścianę, znaczy w tą dioramę.
A to nie trafiłem. W, w, z odczepionymi wygląda on tak.
No jak ten? Nie, no zaczynam się powtarzać, nie powiem tego. W obu rękach, yy,
Zamontowane są działka. Ruchomy w ramionach i łokciach, już w dłoniach nie.
ale palce można mu wygiąć. Właściwie można mu dać jakiś ten, yy, no, jakiś pistolet, czy tą bazukę nawet. Można by mu wczepić.
Pokażę, może zaprezentuję, co?
Bardziej bazukę, bo ten ma powyginaną tą.
No.
Tak specjalnie. No do... <laughs> No dobra.
No jesteśmy. <laughs> Przepraszam, to moja wina. Tu mam, no,
Oni tego pewnie nie słyszeli.
ruchomy w tułowiu i tu też w biodrach, więcej nieruchomy. To jest jego główka, lampka. Dobrze, no i przejdźmy do asa naszego odcinka
Odcinka. Największego, najdroższej mojej figurki.
Boyla,
Z, w stroju pustynnym z Geonosis.
wyposażonego w łazik.
Chociaż którego nie było w odcinku i został ciekawie zrobiony.
Dobrze, najpierw pokaż kartę. Już siada, już siada.
Ach, zmęczył się, biedak. No, Boyle, a za nim waxer.
Ha, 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 Maksio.
Chociaż według mnie waxer to jest z przodu. Ale nie wiem, dobra, nieważne.
No.
E, to tam blaster, to wiecie.
Zgubił swój miotacz, który także posiada riff, chyba nie powiedzieliśmy.
Mówi, nie, nie, mówiliśmy, mówiliśmy.
Czy nie? E, tak. E, figurka, hełm z narysowaną numą.
E, nie widzą, nie widzą. Takie trochę osłoń, bo świat...
Zaraz ze śmiechu duszę.
Dobra, dawaj dalej. To była muzyczka z Gwiezdnych Wojen. Nie wiem, czemu tak się skończyła.
O Boże, to jakaś muzyczka chyba autora. Dobra, dawaj.
No. E, figurka ruchoma w ramionach, łokciach i dłoniach. W biodrach i jeszcze na boki.
No, szpagat, bo to jest nowa figurka.
Do przodu, w kolanach i w kostkach.
No.
To wszystko dzisiaj.
O łaziku nie przedstawiliśmy.
A łazik. Łazik jest ten ruchomy w tym miejscu i w kostkach jakby takich.
Działo.
Ruchome działo, panel sterowania, czy uchwyt, no rę, kierownica.
E, taki mały ekranik.
I tu jest tak.
Niebieska naklejeczka.
No i anteny odczepiane są.
A działo też można odczepić.
Nie będę próbował. No. Dobrze, no to...
Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie fajne łapki w górę.
E, e, o tak.
No, to cześć.